Can you even see what you're fighting for? Bloodlust and a holy war. Listen up, hear the patriots shout. Times are changing. In the end, the choice was clear. Take a shot in the face of fear. Fist up in the firing line.
Jesteś osobą, która zdaje sobie sprawę z tego, jak ważna w dzisiejszym dynamicznie rozwijającym się świecie jest znajomość innych kultur? Od zawsze interesowały Cię obyczaje i tradycje nawet najbardziej odległych państw? Marzysz tym, aby rozwijać swoją karierę zawodową na arenie międzynarodowej? Jeżeli odpowiedziałeś twierdząco na te pytania, to kierunek komunikacja międzykulturowa jest właśnie dla Ciebie.
Making love with the devil hurts. Times are changing. A thin line, the whole truth, the far right, the left view, and breaking all those promises made.